I znowu kolejny dzień mojej pracy dobiegł końca. W środę dzieci mają krótsze lekcje, niektóre szkoły mają do dwunastej. Moja szkoła ma do dwunastej piętnaście zajęcia. Oczywiście nie oznacza to, że my idziemy do domu, bo mamy jeszcze tutaj bardzo dużo do zrobienia. Naszej klasy nie sprząta żadna pani sprzątająca, więc odpowiedzialność za to biorą dzieci i nauczyciele. Dzisiaj wymyśliliśmy sobie, i to zawsze wychodzi spontanicznie, że dzisiaj nauczymy się o nowym ptaku, bo temat to ptaki. Najpierw się zaczęło, że zima, pomagamy ptakom, a później dzieci mówiły, wiesz, może będzie fajnie, jak nauczymy się coś więcej o ptakach. I to jest właśnie to, ta swoboda, ta elastyczność. Nie mogę im powiedzieć, nie, nie, nie możemy, bo teraz coś innego musimy robić. Nie, właśnie była taka potrzeba w klasie. Tak właśnie zrobiłam. Słucham po prostu głosu dzieci i ich potrzeb. Ja jestem tylko takim tutaj obserwatorem. Dzisiaj wyszła taka potrzeba i pomysł od dzieci, żebyśmy się nauczyli czegoś o słowiku. Tak więc e, dzieci narysowały takiego słowika, bo to taka kartka z informacją. Bo dzisiaj organizowaliśmy, robiliśmy próbę w zasadzie teatrzyku e, cieni o głodnych ptaszkach. Tak czy inaczej, jak zgaszę światło, to może będzie lepiej widać. O, tak, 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 super. Tak, także to jest o głodnych ptaszkach. Jak widać, jest już karmnik przygotowany. Z drugiej strony tam jakieś jedzonko gotowe. Tutaj jest e, moja lampa do remontu. No i sami zobaczcie fragment naszego przedstawienia. Moja klasa ma przestrzeń nie tylko tutaj na dole, ale również można wejść na górę po schodach. Ja teraz zapalę światło i wchodzimy na górę. Tak to wygląda. Tak jeszcze spojrzenie na klasę z góry. Tak. A tutaj mamy kącik, o taki kącik domowy, tak jak to wszędzie. Czyli tu odbywa się przygotowanie jedzenia, gotowanie, czasami przygotowanie przyjęcia. Można nawet sobie tutaj popracować.
A z wczorajszego przytułku dla ptaszków nie zostało nic, bo niestety został trochę zdewastowany, więc jutro musi tu się naprawdę wiele wydarzyć. Powinno być posprzątane. I tak jak dzieci w Holandii nie zmieniają butów w szkole, tak na górę do tego kącika zdejmują tak czy inaczej buty, bo kiedyś Wam pokażę, ile piachu, piaskownicy piasku zebrałam na szufelkę dzisiaj, mimo że wprowadziłam kapciuszki. Także niektórzy mają te kapcie, ale no jest taka, no jest już tak, że nie zmienia się tych kapci. Schodzę na, ach, jeszcze jedno. Proszę spojrzeć. To pomieszczenie na górze jest oddzielone taką barierką i naprawdę proszę mi wierzyć, nikt się przez nią nie przechyla, nikt nie ma takich pomysłów i nikt nie zrzuca żadnych zabawek na dół czy klocków. No to byłoby na pewno niebezpieczne. Także pełne zaufanie do dzieci. Im więcej zaufania, tym mniej dziwnych pomysłów. No ja jestem oczywiście nieładnie w butach na górę, ale wiem, że tam nie ma błota pod nimi. Także to tak. A teraz e, chciałabym Wam pokrótce powiedzieć, e, dlaczego niektóre dzieci noszą kapciuszki, niektóre dzieci mają te kapcie. E, zaczęło się ode mnie. E, stwierdziłam, że cały dzień siedzieć w butach, również latem, choć te buty nie wiem z jak dobrego materiału by były, jednak jest to nieprzyjemne dla nogi. Ta noga też nie oddycha. No a przy pogodzie takiej błotnistej, zimowo-jesiennej, to już naprawdę, tak jak mówię, to czasami szufelkę piasku się zbiera. I postanowiłam <laughs> zrobić eksperyment. W międzyczasie zapaliłam światło, choć nie lubię tych jarzeniówek. Chyba nawet jest wiadomo, dlaczego głowa mnie boli często tutaj. Nie od hałasu, nie, nie, nie.
No dobra, poszłam po swoje kapcie. Zaczęłam o tych kapciach mówić. Pewnego razu przyniosłam do szkoły kapcie. Ale masz fajne kapcie. No ja <laughs> mówię, no wiesz, ty też możesz w kapciach chodzić po szkole. A ponieważ to śmieszne, <laughs> oczywiście tylko tutaj po szkole, a ponieważ te kapcie śmieszne zwrócały, zwracały na siebie uwagę, to każdy chciał później naśladować i też dzieci poprzynosiły swoje kapciuszki. Ale nie wszyscy, jeszcze nie wszyscy się do tego przekonali. Mimo wszystko pomysł ten spodobał się jakoś tam koleżankom, które też <laughs> wprowadziły taki, taki system, więc jestem taka dumna, że, że udało mi się coś przemycić takiego z polskiej szkoły, gdzie kapcie się zmienia, buty się zmienia. I, no i tak jakoś czyściej się robi. Mimo wszystko już zamiast całej piaskownicy piachu, to, to przynajmniej tylko jedna szufelka jest. Bo naprawdę kiedyś nagram film, jak tu jest po. To tu jest tornado. Więc cieszę się, że te kapciuszki wprowadziłam. Jest lepiej, wygodniej, prawda? Latem to wszystko jedno, to już w ogóle wszyscy na bosaka biegają. Poza tym muszę jeszcze podkreślić, że tutaj w Holandii rodzice są bardzo kochani, dbają o swoje dzieci, co u nas byłoby inaczej spostrzegane. Raczej w tę odwrotną stronę. Przez całą zimę dzieci nie noszą czapek, to można policzyć na palcach jednej ręki. A niektóre, teraz jest styczeń, chodzą, przychodzą w krótkich spodenkach. Także na wiosnę, latem myślę, że te kapciuszki już będą za ciepłe i będziemy chodzić po prostu na bosaka. Jest pełne zaufanie, nic nikomu się nie dzieje, nikt czapek nie nosi i wiecie co, ja mam po prostu całą klasę przez cały rok, bo jeżeli ktoś zachoruje, to jest tylko jeden dzień chory, ma y, grypę żołądkową i to wszystko. Więc y, ktoś by powiedział, nie dbają o dzieci. Właśnie tak, żadnych antybiotyków, te dzieci się nie przeziębiają, mają... Y, spojrzałam w okno, bo o, jaki fajny ptak przybiegł, przyfrunął do naszego ogródka, żeby skosztować naszego, naszych kul, które zrobiliśmy z tłuszczu i ziaren. No to tak się trochę zagapiłam. To skowronek chyba. A, w każdym razie ładnie śpiewa. E, tak, no, jak ja tutaj przyjechałam, to widziałam również takie maluchy na rowerach, e, siedzące z przodu u mamy, papy, taty.
I wiatr wieje w te włosy. Zimny wiatr. A te dzieci bez czapki. Żadnych rajstopek tutaj specjalnie też nie noszą pod spodniami, chyba że jakaś dziewczynka ma spódniczkę czy, czy sukienkę, to ma rajstopki, ale raczej kurtki w ogóle też nie zimowe, nie jakieś takie opatulone. No i naprawdę, proszę mi wierzyć, wszystkie dzieci są zdrowe. Także fajnie, bo jak dzieci są zdrowe, to, to nie ma żadnych braków, też nie muszą czegoś tam nadrabiać. No bo taka lekcja jak dzisiaj o tym słowiku też była bardzo, bardzo przydatna. No i, i, ta, i ta próba teatrzyku cieni, bo oczywiście jeszcze ja przejdę może w jakieś inne miejsce, żeby nie było tak nudno. Ja w ogóle z nagrywaniem to wiecie, jak to tam dopiero zaczynam i już się tak mniej denerwuję, jak mówię, ale staram się też robić takie ujęcia, żeby gdzieś tam zdjęcia nie było dziecka albo, albo imienia widocznego, bo jestem bardzo wrażliwa na, ta, na takie rzeczy i teraz tak też jest taka ostrożność w tej kwestii. No właśnie, a co ja chciałam powiedzieć? O, głowa mnie dzisiaj boli. Wiecie co? Zamykam komputer. Hopla. Wylogowujemy się. Idę do domu. Chyba już mam dość na dzisiaj. Po tym przeziębieniu nie słyszę na ucho. Dokucza mi kaszel. I jutro mam wolne. Odpoczywam. Tu jeszcze wylogujemy. Hopla. Do piątku. Ech, tak, idę już. Nie będę tutaj siedzieć. W środę jest do dwunastej piętnaście. <clears throat> Zawsze pracujemy dłużej, ale wszystko napisałam. Maile sprawdziłam. Bloga dla rodziców napisałam. Zdjęcia dorzuciłam. Resztę mogę zawsze zrobić w domu. Dobra godzina. Idę do domu.